Czy wiesz, że niektóre produkty mogą dosłownie odmłodzić Twój mózg? Tak, to możliwe. Badania naukowe potwierdzają, że odpowiednio dobrana dieta może znacząco poprawić pamięć, koncentrację i ogólną sprawność umysłową, niezależnie od wieku, a zwłaszcza po 60. W tym filmie poznasz 5 naturalnych produktów, które w prosty i bezpieczny sposób wspierają pracę mózgu, chronią przed starzeniem się komórek nerwowych i poprawiają jakość codziennego funkcjonowania. To składniki, które być może już masz w swojej kuchni, a które mogą stać się Twoim sprzymierzeńcem w walce z zapominalstwem. Dzięki nim poprawisz funkcje poznawcze, odzyskasz jasność myślenia i poczujesz się młodziej, zarówno duchem, jak i umysłem. Tłuste ryby morskie, takie jak łosoś, makrela, sardynki czy śledź. Są one jednym z najlepszych źródeł niezbędnych dla mózgu kwasów tłuszczowych omega-3, a konkretnie EPA i DHA. Te kwasy budują strukturę błon komórkowych neuronów i są kluczowe dla prawidłowego funkcjonowania układu nerwowego. Omega-3 nie tylko wspierają pamięć, koncentrację i zdolność uczenia się, ale także zmniejszają stan zapalny w mózgu, który może prowadzić do chorób neurodegeneracyjnych, takich jak Alzheimer czy demencja. U osób po 60. roku życia regularne spożywanie ryb wiąże się z mniejszym ryzykiem utraty funkcji poznawczych i wolniejszym starzeniem się mózgu. Badania wykazały, że osoby jedzące tłuste ryby przynajmniej 2 razy w tygodniu miały lepsze wyniki w testach pamięci krótkotrwałej niż osoby, które ryb nie jadły wcale. Najlepiej spożywać gotowane na parze, pieczone lub duszone, unikaj smażenia, bo wysoka temperatura niszczy cenne kwasy omega-3. Wystarczy 2 do 3 porcji tygodniowo, aby zauważyć różnicę w pracy mózgu. Jagody i owoce jagodowe, takie jak borówki amerykańskie, aronia, jagody leśne czy czarna porzeczka. To prawdziwe skarbnice zdrowia dla mózgu, szczególnie u osób po 50. i 60. roku życia. Ich największą zaletą jest obecność antocyjanów, silnych przeciwutleniaczy, które neutralizują wolne rodniki, poprawiają ukrwienie mózgu i chronią delikatne komórki nerwowe przed uszkodzeniem. Badania naukowe dowodzą, że regularne spożywanie jagód może opóźniać procesy starzenia się mózgu, poprawiać pamięć, a nawet przyspieszać reakcje umysłowe. U seniorów zauważono poprawę zdolności poznawczych już po kilkutygodniowej suplementacji tymi owocami.
Antocyjany wspierają też plastyczność mózgu, zdolność do tworzenia nowych połączeń nerwowych, co jest kluczowe dla uczenia się. Najlepiej spożywać je w naturalnej formie, świeże latem, a poza sezonem mrożone, bo zachowują większość swoich właściwości. Świetnie sprawdzą się jako dodatek do koktajli, owsianek, jogurtów albo po prostu jako zdrowa przekąska. Orzechy włoskie i nasiona, takie jak chia czy siemię lniane. To niewielkie, ale niezwykle odżywcze produkty, które mają ogromny wpływ na zdrowie mózgu, szczególnie u osób po 50. roku życia. Orzechy włoskie są bogate w kwasy tłuszczowe omega-3, witaminę E, magnez i przeciwutleniacze. Wszystkie te składniki pomagają w ochronie komórek nerwowych i wspierają ich regenerację. Witamina E jest szczególnie ważna, bo chroni mózg przed stresem oksydacyjnym, procesem, który przyspiesza starzenie się neuronów. Dzięki temu regularne spożywanie orzechów może poprawić pamięć, koncentrację i ogólną sprawność umysłową. Orzechy włoskie przypominają wyglądem ludzki mózg i nie jest to tylko przypadek natury. Ich skład odżywczy idealnie wspiera właśnie ten narząd. Wystarczy garść dziennie. Najlepiej niesolonych i nieprażonych orzechów jako przekąska. Nasiona chia i siemię lniane możesz dodać do jogurtów, koktajli lub posypać nimi sałatki. Twój mózg na pewno ci za to podziękuje. Zielone warzywa liściaste, takie jak szpinak, jarmuż czy brokuły. Choć często są niedoceniane, to właśnie one dostarczają organizmowi niezwykle ważnych składników odżywczych wspierających pracę mózgu, przede wszystkim kwasu foliowego, czyli witaminy B9. To właśnie ta witamina bierze udział w produkcji neuroprzekaźników, takich jak serotonina i dopamina, które mają bezpośredni wpływ na nasz nastrój, zdolność koncentracji i pamięć. Dieta bogata w zielone warzywa sprzyja lepszemu ukrwieniu mózgu i spowalnia procesy jego starzenia. Co ciekawe, regularne spożywanie takich warzyw może wyraźnie poprawić zdolność uczenia się, jasność myślenia oraz pamięć, nawet u osób po 70. roku życia. W badaniach osoby, które jadły zielone warzywa codziennie, osiągały lepsze wyniki w testach pamięci niż ich rówieśnicy. Najlepiej spożywać je na surowo w sałatkach, lekko podduszone w zupach albo jako dodatek do dań głównych, np. z rybą lub jajkiem.
To prosty i smaczny sposób, by każdego dnia wspierać swój mózg i działać profilaktycznie przeciwko starzeniu się umysłu. Jajka, a szczególnie ich żółtka, które są prawdziwą bombą odżywczą dla mózgu. Najcenniejszym składnikiem jajek w kontekście funkcji poznawczych jest cholina. Substancja niezbędna do produkcji acetylocholiny, kluczowego neuroprzekaźnika odpowiedzialnego za pamięć, uczenie się oraz komunikację między komórkami nerwowymi. Niedobór choliny może prowadzić do problemów z koncentracją, zapamiętywaniem i ogólnym spowolnieniem procesów myślowych. Warto wiedzieć, że jedno jajko dostarcza około 25 do 30% dziennego zapotrzebowania na cholinę. To sprawia, że regularne spożywanie jajek może być skutecznym wsparciem dla mózgu, szczególnie u osób starszych, które naturalnie tracą zdolność do syntezowania tej substancji w wystarczającej ilości. Cholina wspiera nie tylko mózg, ale także zdrowie wątroby i metabolizm tłuszczów, dlatego jej obecność w diecie ma wiele korzyści ogólnoustrojowych. Jajka warto jeść w różnych formach, gotowane na twardo, w jajecznicy czy jako dodatek do sałatek i dań obiadowych. To szybki, tani i bardzo skuteczny sposób na wsparcie pracy mózgu. Wprowadzenie tych 5 produktów do codziennej diety może znacząco poprawić Twoją pamięć i koncentrację. Tłuste ryby, jagody, orzechy, zielone warzywa liściaste i jajka to naturalne wsparcie dla Twojego mózgu, niezależnie od wieku. Każdy z nich dostarcza cennych składników odżywczych, które wspierają funkcje poznawcze, chronią neurony i spowalniają procesy starzenia się mózgu. Aby jednak osiągnąć najlepsze efekty, pamiętaj o regularności i różnorodności w diecie. Nie wystarczy zjeść jedną garść orzechów raz w tygodniu. Kluczem jest systematyczność i świadome wybory każdego dnia. Warto również łączyć zdrowe odżywianie z aktywnością fizyczną i umysłową. Spacer, rozwiązywanie krzyżówek, nauka nowych rzeczy czy rozmowy z bliskimi mają ogromny wpływ na zachowanie sprawności umysłowej. Twój mózg, tak jak całe ciało, potrzebuje troski, ruchu i dobrego paliwa. Zacznij już dziś. Małe zmiany mogą przynieść wielkie efekty. Dziękuję za Twoją uwagę i czas poświęcony na obejrzenie tego materiału. Jeśli ten film był dla Ciebie pomocny, zostaw subskrypcję, by nie przegapić kolejnych odcinków o zdrowiu po 60. Pamiętaj, małe zmiany dają wielkie efekty. Do zobaczenia w następnym filmie.